Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Div, to jest Mafia dwa, rozdział drugi. Prawo Murphy'ego, tak więc zaczynamy grać Little Italy i jedenastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, a tam w tle Pimpa Origin.
Oh, jeez. Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks.
Dobra, mamy mieć przy sobie grana i wytrychy, mamy także udać się do Freddy'ego, razem z Joe będziemy tam coś robić. Wybierzmy ubranie. Okej, czasami mogą być jakiekolwiek spadki F P S-u, dlatego że mam mm, cztery giga ramu mniej. Tak więc czasami są takie przecięcia, mam nadzieję, że tego nie będzie bardzo widać na filmie. Może w dwudziestu pięciu F P S-ach się wyrobię. RAM muszę sobie zaopatrzyć się jak najbliżej tam, wysłać na gwarancję, kupić kolejny, czyli będę miał około dziesięć gigabajtów ramu. Miałem wcześniej szesnaście i podkręciłem, no i dupa. No ale okej. Wracając do tego, tutaj mam czterdzieści trzy F P S-y, takie mikro przecięcie miałem przed chwilą, ale może to dlatego, że pobieram jeszcze grę. No, nic innego nie mam, tak więc muszę naprawić. I jedziemy sobie do Joey'ego.
Side, uptown to downtown, it's Empire Central Radio.
Dobrze, Empire Central Radio. I słuchajcie, jest taka zależność, bo nie nagrywam teraz oddzielnie i audio, i mojego głosu, tylko wszystko razem łącznie. Mój mikrofon od czasu do czasu może szumić, um, ale fajnie by było, gdyby było tak, że po prostu moglibyście mi napisać, czy mogę tak nagrywać, czy, czy po prostu mam nagrywać to wszystko oddzielnie, bo dla mnie to um, troszeczkę większy problem jest nagrywanie takie oddzielne, a to z tego powodu, że, że na przykład mam tak, że nie mogę się wypowiedzieć. Także program, który używam najczęściej do, do renderowania i sklejania filmików, nie działa mi na Windows osiem, nie wiem dlaczego. Może jeżeli ktoś miał problem z Premiere Pro na Windows osiem, niech napisze. Dobra, tam siedzi, że wchodzimy.
Hey, look who's here. <laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day.
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir?
All right, all right. I'll take what he owes for now.
Coffee.
Just for now. But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me.
So, uh, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. Uh, so how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
We'll see in a minute.
That is too fucking much, too fucking many. I want my money!
What? You think I'm running some kind of fucking charity here?
Do it. Now.
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, uh, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixers something.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark.
Sześć godzin później. Dobra, mamy Empire w telefonie. Czemu mamy stroje urzędników telefonicznych, czy, czy jakoś tam nap- naprawiaczy?
Hey, so how'd it go at the port?
Jedziemy.
What, you mean with Derek?
Yeah, he's a piece of work, ain't he? He give you a job?
Yeah. I worked some guys over. But it was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
My mother almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats. What do you got, an aversion to red lights?
Okej, skoro już nie gadają, to ja mogę troszeczkę pogadać. Oj, mi się maska otworzyła. Ale już jest okej. Słuchajcie, chodzi o to, że nareszcie wraca mi chęć do mocniejszego nagrywania.
What is this, the Indianapolis Speedway?
What are you, my mother?
Jak dobrze pójdzie, będą dwa filmy dziennie. Na przemian muszę teraz znowu wrócić do, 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 do Assassina. Assassina sobie znowu od początku teraz chyba nagram. No i będzie tak, że będzie Don't Starve, jakaś gra, mm, na przykład. Będzie, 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 co będzie? No to będzie tak, Don't Starve jakaś gra, Don't Starve jakaś gra i Don't Starve jakaś gra. Co, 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 codziennie będzie Don't Starve, bo to się najprzyjemniej nagrywa dla mnie.
Oh.
Nie ma nikogo? Nie ma. Znaczy chodziło o policję, no nie, bo tak to ludzie są. Dobra, szybko policja idzie. <laughs> Trollollo.
What the hell is this?
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it!
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you better hand over everything you've got.
Yeah, yeah, yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
ten thirty-one reported at the West Side Mall. Repeat, ten thirty-one. Burglary in progress.
This is car fifty-four. We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Ah, fuck!
Kiss my ass.
Get the fuck out of here.
<clears throat> Okej, musimy uciekać bardzo daleko od tego miejsca.
Gotta get the fuck out of here.
What the hell are you waiting for?
Tylko czemu mi tutaj nigdy sprint nie działa?
Get 'em, lads!
Brian, what about the car?
Come on, let's get out of here.
I'm trying!
Nie wiem, nie wiem.
Shit.
Otwieraj. Otwieraj.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back.
Jakby co tutaj pistolet Joe mam, tak więc się nie przejmuj za bardzo.
Almost got it. Hold them off just a little longer. Come on, you piece of shit, open up.
Ale otwieraj szybciej.
Okay, got it. We're out of here.
Dobra.
Vito, come on.
No już idę, idę, idę. Zamknę tylko drzwi i, i możemy biec dalej. Czyli mówisz, że teraz
Back.
Freeze!
Gotta
Police!
biegniemy na górę.
find another way out.
There's no way out!
Dobra. Super plan, Joe. No dobrze, jeszcze wyżej. I jeszcze wyżej. I jeszcze wyżej. I chyba tutaj wystarczy.
Shit, another dead end.
No otwieraj to szybciej, Penny. Bo ty granatów niestety nie mam. Oj, fuck, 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 fuck. Oj, oj, oj. Wiecie, ta gra tak bardzo straszy
We gotta go this way. It's our only shot.
You all right there, buddy?
tutaj tym, że możemy... Kurwa, że możemy zaraz zginąć. Gdzie ty jesteś? Dobra. No Joe, otworzyłeś i nie zawołałeś?
Come on, Vito, move your ass.
Idź ty pało.
Crazy? It's covered in ice. One slip and we're dead.
We got no choice. I ain't going to the joint.
No to już sobie pożyłeś. Mogło się nie potknąć. No patrz, trafiłem w niego, on nic. No już biegnę, biegnę, Joe.
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Over there! Shoot!
Shit.
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself. Where'd they go?
They must have gone this way, Sarge.
<laughs>
Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
Chyba narżnąłem w gacie, no to ten tekst to już w ogóle.
This way. This should take us to the street.
Dobra, mamy iść tędy, tak więc spoczko. Gorzej będzie chyba uciec przez to policjo.
Shit, cop.
Tak mi się wydaje.
Freeze! Police! There's no way out!
Dobrze. To lisz, to lisz. No przecież do... Kurwa. Zdychaj. Ten pistolet się... Ten był lepszy. Ja myślałem, że oni szybciej biegają, tak bym go zdjął. Dobra, na razie wystarczy. Po drugiej stronie chyba też nas odwiedzą, chyba mnie nie zawiodą, nie? No właśnie. Jakby mnie ten policjant mógł zawieść. Dobra, i, i jeszcze...
Almost got it. Hold them off just a little longer.
Jeee!
Okay, got it. We're out of here.
Schody przeciwpożarowe, dobrze.
Vito, come on.
No biegnę, biegnę, mój drogi Joe, tylko daj mi chwilę.
Henry's never gonna believe this.
YOLO! Ho, ho.
<laughs> Stupid bastards. Let's go.
Fuck the gravity. Jeee, schodzimy na dół. Zeskoczyłbym, no ale okej.
Fuck off, copper! I didn't do nothing.
<laughs> Look at the Irish, my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works as hired muscle.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation. Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods.
Okay. <clears throat> Tak jak było kiedyś, dałem ci torbę i ja musiałem iść do więzienia.
All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Aj, aj, aj. Dobra, on sobie wybiegł takim YOLO stylem, a ja nie mogę? Mogę chyba. Czy tu jest policja? Dobra. Biegniemy tu. Patrzcie, jaki zbieg okoliczności, nawet parking mamy, no to jest... To jest już w ogóle świetnie. Um, a! Policja jedzie.
O, subcio. No i teraz już możemy sobie włączyć L. Ale fart. Kurwa, znaleźli mnie. Nie rozumiem jak, bo przecież przejechali. Ale okej. Ten samochód jest poszukiwany przez policję, no wiem i teraz muszę ich zgubić. <clears throat> No ale to może być taki malutki problem. Wiem, że jestem poszukiwany. I slow motion nie było do tego potrzebne. Fuck it. Fuck the police. Mogę zadzwonić. Wróć do domu. Kurwa. Nie stukajcie mnie. Będę jechał bliżej tego, to jak będziecie chcieli stuknąć, to prędzej w słup trzepniecie. Bo ciency jesteście. A i, i było przycięcie mikro, ale już okej. Czy tamten policjant przeskoczył przez barierki? Serio? Mogę strzelać z samochodu? Chyba nie mogę. Szkoda. Bardzo fajny by był to system, gdybym mógł nawet strzelać z samochodu. No ale jeżeli nie mogę, no to szkoda. Tak, tak, przywal. O, no dobrze, to przywal. Ja sobie szybko ucieknę, zanim ty wyjedziesz stamtąd. I prawdopodobnie zdążę zmienić ten samochód. No właśnie. Good idea, Div. Good idea. Oj kurde, tam tam był. Są policjanci. Ten chyba mi się uda otworzyć. Tak sprawnie. Dobra, i żaden policjant mnie nie zauważył, tylko ten z przodu. Fuck you. Przecież miało go tam nie być. Jololo. Miało nie być tam tego policjanta. Tak, byłeś za rogiem i strzelałeś do mnie. Fuck logic, police. W ogóle idźcie mi stąd. Tak, stuknij. No i patrzcie, strzela coś do mnie, a chociaż radiowozy się stuknęły, no nie? I, i tak o, ogarnij to. Dobra, jedziemy w ogóle stąd. Daleko. Nie wiem, jest tu policja czy coś. A nie, to już tutaj jest blisko. No i... Jolo. No. A ty kurwa. Z czego oni strzelają? LOL. Przecież oni mieli jakieś automatyczne pistolety, ja tego nie rozumiem. Dobra, mamy tutaj tą misję. Wyłącz slow motion. Teraz może mi się jakoś uda zebrać ten samochód bezpiecznie. Jakiś samochód bezpiecznie jakoś. Bo wtedy to, to jakoś sfailowałem dziwnie. No też bym uciekał.
Nic nie jedzie? Nic chyba nie jedzie. No to teraz mamy sprzęt ogólnie. Szybko to pal.
E Z L A, Empire Classic Radio, this is Bob Barrowman with urgent breaking news.
Szybko pal.
This just in, the West Side Mall has been rocked by violence as Empire Bay police were involved in a shootout with unidentified criminals.
W radiu chyba mówią, że okradliśmy, ale jakoś tak nie mogę się wsłuchać w to.
We do know that the criminals have been arrested, but nothing more is known at this time.
Siemanko, debile. <laughs> Teraz możemy bezpiecznie wrócić do domu.
More news on this story as we receive it.
Nie, na razie nie wyłączę ogranicznika prędkości, ponieważ jest to mi niepotrzebne.
Now, let's get back to our regular programming on E Z L A, Empire Classic Radio.
Przy... Przyjechałem na czerwonym świetle, to już wystarczy. Myślałem, że mnie ścigają, a jednak nie. Jak ta muzyka jest świetna, to ona była też w jedynce. Tururu, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Chyba się zepnę i zrobię sobie intro do Mafii z tą muzyczką. Super ekstra jest. Muszę sobie ogarnąć tą piosenkę. No, no, ale ja nie oszukuję, naprawdę mi się ona bardzo podoba. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, tu, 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 tu. Pam! Wiecie, że jakbym teraz wysiadł, to by miał przewalone. <laughs> No ale dobra, teraz chyba dojedziemy do domu i będziemy mieli koniec odcinka, bo to chyba będzie koniec rozdziału, tak mi się wydaje. No, fuck you. Jedź. A, teraz mamy zielone. Dobrze. Skoro teraz mamy zielone, no to teraz powinniśmy pojechać. No i właśnie to robimy. Znaczy początek tej piosenki jest super, ale dalej to już tak nie bardzo. Tu, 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 tu. No jak teraz słychać, to tak nie bardzo jest ta piosenka. No ale, ale ujdzie jeszcze. <clears throat> To mi się podoba, że niby to jest sandbox, ale jednak musimy jechać cały czas z punktu do punktu, żeby, żeby ogólnie ogarnąć sobie wszystko, tak? Bo nie da rady sobie na przykład normalnie wyjść, wyjść i grać, czyli tam obrabować sklep czy coś, tylko po prostu mamy od razu misję narzucaną, czyli kolejny rozdział. Okej, zgodzę się z tym, że pomiędzy misjami można, no tak jak na przykład teraz. Teraz bym mógł się przebrać, iść do baru, obrobić parę sklepów i wrócić do domu. Ale po co? Ale po co? Nie opłaca się. Dobra. Ehm, wysiadamy. Nie będę tego chował złomu do, do garażu, bo się nie opłaca. Ale okej. Otwieraj. Tak by the way, fajnie mieszkać z takimi dwojema złodziejami w, na tym, na klatce schodowej, nie? Tak. Dobra, otwieramy. Nie, no, no wejdź. <laughs> Zamknij drzwi.
No sobie musimy się napić i weź ubranie. I co, myślę się teraz przebrać, tak? <laughs> Hihi, muzyczka fajna. Ona jest z C K M-em? O, jaka smutna. Z pistoletem i zabity koleś, okej. Uuu. Hannah Banana. Safe? Fajnie. A tego to nie znam. Zmieńmy stację. Szkoda, że tu podańcić nie można. Śmiesznie by było. Uuu, pani włamywacz. Mm. Dobra. Ja tak przedłużę sztucznie ten odcinek, ale ja się z wami już będę powoli żegnał. Tak więc, cześć, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym. No, to możesz zamknąć. I to można zamknąć. I wyłączymy światło, żeby było fajniej. Jeszcze otworzymy okno. Mogę otworzyć okno? W którymś momencie mogę otworzyć okno. No. A żeby było troszeczkę chłodniej. I przekąsimy sobie coś, czyli się napijemy. Jej, zbliżenie na oczy. No i dobra. Ja się z wami żegnam. Cześć, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko.